Halo, halo, cześć, siemanko, SebaGra z tej strony, witam serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Po kilku miesiącach wracam do Was z poradnikiem mapowym do gry Euro Truck Simulator dwa, dokładnie pod najnowszą wersję gry, czyli jeden kropka pięćdziesiąt pięć. Troszeczkę na ten poradnik musieliście poczekać, ja sam też musiałem poczekać, ponieważ e, ProMods dosyć długo aktualizował swoje modyfikacje pod najnowszą wersję gry. No i co za tym idzie, też trzeba było czekać na Poland Rebuilding, który też dosyć długo e, zmagał się z aktualizacją do najnowszej wersji. No ale Poland Rebuilding jest uzależniony od ProModsa, gdyż no, Poland Rebuilding dopracowywuje, e, update'uje swoją modyfikację na podstawie ProModsa, także no jedno z drugim jest powiązane, ale mniejsza z tym. Mamy tutaj standardowe mapy, które y, pokazywałem w poprzednich poradnikach, czyli będzie to ProMods Europe, ProMods The Great Steppe, czyli rejony Kazachstanu i tam, tam, tamte strony, ProMods Middle East, czyli Bliski Wschód, e, RusMapa, Poland Rebuilding, no i oczywiście Roextended. Także te modyfikacje, te mapy będziemy wgrywać w dzisiejszym poradniku. Wiele osób pytało mnie odnośnie e, mapy Silesia pod poprzednim materiałem. No i to sprawa Silesii wygląda tak, że na obecny moment nie jest dostępna Silesia e, zgodnia, zgodna z Poland Rebuilding. Jest tylko ta wersja, która nie wymaga, a raczej no nie może mieć Poland Rebuilding, no ale wciąż jeszcze nie wyszła Silesia e, kompatybilna z modyfikacją Poland Rebuilding. Ale ja Wam na wstępie pokażę, jak to zrobić. Jeżeli ta modyfikacja wyjdzie pod Poland Rebuilding Silesia, no to ja Wam pokażę, jak to, gdzie ją umiejscowić. E, wrzucamy Silesię pomiędzy RusMap Models a Poland Rebuilding. Musi ta Silesia być nad Poland Rebuilding, czyli tak jak tutaj macie na ekranie. W taki sposób instalujemy Silesię. Oczywiście jeszcze raz przypominam, ta Silesia, żeby działała z tym zestawem modów, które Wam zaraz podam, no musi być kompatybilna z Poland Rebuilding. No a Silesia wypuszcza dwa mody, jeden kompatybilny, drugi niekompatybilny. W każdym razie no macie tutaj już czarno na białym, jak tą Silesię wgrać, jak tą Silesię zainstalować. Dobra, my wracamy do instalacji, a raczej do pobierania. Standardowo Wam pokażę, co i jak należy zrobić, aby wszystko pobrać, aby wszystko działało jak należy. Na początek pobieramy ProModsa, wchodzimy na stronę promods kropka net. Oczywiście wszystkie linki znajdziecie w opisie tego filmu, także z tych linków bezpośrednio będziecie mogli wejść w te modyfikacje do, i je po prostu pobrać. Zaczynamy od ProMods Europe, czyli klikamy tutaj ProMods Europe i na sam początek musimy wygenerować plik dev, czyli klikamy tutaj, aby wygenerować plik dev. Zjeżdżamy na sam dół, ja tutaj nic nie zmieniam osobiście, tylko zaznaczam pole, jeśli używasz innych map, a oczywiście innych map będziemy używać, także to pole oczywiście zaznaczamy i klikamy wygeneruj. Ja już to mam wygenerowane, wszystko mam pobrane, także nie będę tego robił ponownie. W każdym razie plik dev to jest bardzo ważne, musicie to na sam początek mieć i wygenerować. Potem przechodzimy do kroku drugiego. No i mamy standardowo dwie opcje do wyboru. Mamy premium pobieranie, czyli płacimy tam cztery złote dwadzieścia pięć groszy plus tam jakaś prowizja, czyli łącznie to wychodzi pięć siedemdziesiąt bodajże, o ile dobrze pamiętam. No i wolną standardową. Tutaj mamy jeden plik, czyli ja standardowo pobieram ten jeden plik, no staram się też wspierać twórców ProModsa, pobieram ten jeden plik i wszystko z ProModsa jest w tym jednym pliku. A tutaj jest opcja, którą zapewne wy częściej używacie, czyli darmowa, ale wolna, bo co pięć minut dopiero możecie pobrać kolejny pliczek. Powtarzam po raz kolejny, bo dalej wiele osób pod poprzednim materiałem z poradnika do Eurotrucka pyta, dlaczego nie może wypakować pliku, gdy pobiera pliki ProModsa. Jeszcze raz powtarzam, aby wypakować poprawnie wszystkie pliki, najpierw musicie wszystko to, co tutaj mamy, pobrać, czyli mamy tutaj trzynaście plików, pobieramy je i dopiero zaznaczamy, wypakowywujemy plik numer jeden. Jak macie wszystko pobrane, to dopiero wtedy wypakowywujemy. Nie, że wy pobierzecie numer jeden archiwum i go wypakowywujecie. Wtedy będzie błąd, ponieważ e, tylko e, plik numer jeden, jeżeli używacie programu WinRAR, no to tylko ten plik numer jeden ma tą ikonkę książeczki, reszta tych plików tej ikonki nie ma i po prostu do wypakowania całości potrzeba po prostu wszystkich plików pobranych na dysku. Pojedynczo się tego wypakować nie da. Także jeszcze raz powtarzam, pobieracie wszystko i dopiero wtedy wypakowywujecie.
Ja tego oczywiście nie robiłem, ponieważ no jednak pięć minut odstępu czasu pomiędzy jednym a drugim pobieraniem, no trzeba się uzbroić w długą cierpliwość, ja tej cierpliwości nie mam. W każdym razie, jak już pobierzecie ProModsa, no to jeżeli chodzi o samego ProModsa, to by było tyle. Następnie pobieramy ProMods Great Steppe i tutaj przechodzimy od razu do kroku drugiego, nie musimy już nic generować, przechodzimy do kroku drugiego. Sytuacja jest ta sama co z ProModsem normalnym, jest opcja płatna, czyli szybka, i opcja darmowa, czyli wolna. Jedno pobieranie w danej chwili, pięć minut czekania pomiędzy pobieraniem, tak jak mówiłem wcześniej. Mamy tutaj trzy pliki, te wszystkie trzy pliki trzeba pobrać i sytuacja ta sama co z ProModsem normalnym, musicie pobrać wszystko i dopiero wtedy wypakowywujecie. Zostajemy jeszcze na stronie ProMods, ponieważ będziemy pobierać ProMods Middle East. I tutaj przechodzimy od razu do kroku drugiego. Tu jest sytuacja ta sama, ale ona jest totalnie bezsensowna moim zdaniem. Mamy tutaj jeden pliczek tylko, także pobieramy ten pliczek i potem go wypakowywujemy. Jeżeli chodzi o ProModsa, mamy sprawę załatwioną. Przechodzimy do RusMapy. Ja Wam ten link podam, ponieważ po internecie krąży masa modyfikacji RusMap, ale nie wszystkie są sprawne w pełni i nie wszystkie są kompatybilne. Naj, najpewniej moim zdaniem jest pobierać RusMapę z oficjalnej strony ProModsa, taką jak mamy tutaj. No i zjeżdżamy tutaj w dół i klikamy Modsfire, przerzuci nas do takiego okienka. Generujemy link, może się Wam wyświetlić kilka reklam po drodze, to jest normalne, gasicie te ekrany, klikacie tutaj dotąd, aż przejdziecie do okienka, gdzie będzie można e, ten pliczek pobrać. Ja tutaj dla przykładu kliknę i mamy download i możemy pobierać od razu i już się w zasadzie e, pobiera. No dobra, mamy to z głowy, jeżeli chodzi o RusMapę. Przechodzimy do Poland Rebuilding. To jest strona oficjalna Poland Rebuilding, e, strona główna. Przechodzimy tutaj, mamy Poland Rebuilding dwa kropka sześć pod Euro Truck Simulator dwa jeden kropka pięćdziesiąt pięć ukośnik ProMods dwa kropka siedemdziesiąt pięć, czyli ten najnowszy ProMods. Czekajcie, ja sobie to tutaj wyłączę i klikamy tutaj pobierz, zjeżdżamy w dół i klikamy, tutaj mamy Poland Rebuilding All, czyli wszystkie dostępne pliki, bo tutaj poniżej można pobierać pojedynczo, ale moim zdaniem jest to bez sensu. Można pobrać całość. Klikamy pobierz i pobieramy.
Następnie przenosimy się do roextended, czyli e, tej tutaj modyfikacji, którą standardowo również używam. E, oczywiście na samym początku trzeba się tutaj zalogować, trzeba założyć sobie konto, jak ktoś nie ma, no to to konto musi założyć, podać tam swój nick i odpowiedzieć na bardzo proste pytanie, jakie tam jest zadane przez stronę. Ono zawsze dotyczy Euro Trucka, e, jakiejś marki ciężarówek czy coś takiego. W każdym razie pytania są bardzo, bardzo proste. Ewentualnie możecie sobie stronę tutaj przetłumaczyć i e, będziecie mieli po polsku. W każdym razie klikamy e, pak jeden, czekamy te kilka sekund, tutaj te reklamy się pojawiają, potem przechodzimy, klikamy, e, klikamy dalej i już się e, pobiera. I to samo robimy z kolejnymi plikami. Ojejku, wyłączyło mi się to. Mm, momencik. Momencik. To samo robimy z kolejnymi plikami, czyli pak dwa, pak trzy, pak cztery. Pobieramy cztery pliki, nam z tego wyjdą. I na sam koniec ten link również Wam podam. Pobieramy yy, łącznik map, czyli to, co jest najważniejsze, aby wszystko działało w miarę poprawnie, bo wiadomo, no to są modyfikacje i jak gdzieś wyrzuca w jakimś mieście, no to ja na to wpływu nie mam. Ja Wam podaję kolejność oficjalną, taką jaką podaje roextended, no ale wiadomo, no gdzieś tam ta modyfikacja może mieć jakiś problem, jakieś błędy, może po jakimś czasie wyjdzie aktualizacja i będzie trzeba zaaktualizować te mody, no ja na to wpływu niestety nie mam. Ja Wam podaję standardową kolejność, taką jaką podaje strona roextended, także no. Ale do zestawu map, które używamy yy, w tym poradniku, no to wybieramy Hybrid plus dwa i pobieramy ten pliczek. Od razu zaznaczam, że poradnik ten dotyczy tylko i wyłącznie zestawu map, które są pokazane w poradniku, które Wam teraz pokazuję. Jeżeli Wy pobieracie sobie tylko ProModsa, RusMapę i Poland Rebuilding, no to musicie mieć całkiem inny łącznik map, który znajdziecie bodajże na stronie Poland Rebuilding. Jeżeli którejś tam modyfikacji nie chcecie, na przykład nie chcecie Poland Rebuilding mieć, no to musicie, ale chcecie mieć roextended, <coughs> no to musicie wejść, wejść na tą stronę i pobrać łącznik map do map, które sobie sami pobieracie. No ja odnoszę się tylko i wyłącznie do zestawu map, które ja podaję w poradniku. Jeżeli wy wybiórczo pobieracie jakieś mapy, a potem pytacie, ej, dlaczego mi nie działa, jak mam ProMods, yy, RusMapę i na przykład Middle East, dlaczego mi nie działa, dlaczego nie wyrzuca? No człowieku, no jak nie pobrałeś wszystkiego, co pokazałem ci w poradniku, no to nie miej problemów do mnie. No to jest poradnik, który dotyczy tylko i wyłącznie map, które są opisane w filmie, które ja wam przedstawiam, które będą opisane na miniaturce, także no tego się tutaj yy, trzymajmy. No dobra, mamy wszystko pobrane, także tak to tutaj wygląda. E, mamy ProMods The Great Steppe. Oczywiście wy to będziecie mieli w, for-, w folderze tam, gdzie się pobiera. U mnie jest to folder pobrany, ale ja to wszystko wrzuciłem sobie w folder na pulpit, także mam to wszystko w jednym folderze. Mamy ProMods The Great Steppe, mamy roextended cztery kropka siedem, czyli do najnowszej wersji, mamy Hybrid Plus, czyli łącznik map, Poland Rebuilding, ProMods Dev, czyli ten pliczek dev, który na samym początku trzeba wygenerować, po-, ProMods Middle East, e, ProMods zwykły oczywiście i RusMapę. E, co należy zrobić, aby to wszystko poprawnie działało? Na początek trzeba to wypakować. Jeżeli macie WinRara lub siedem zipa, bez problemu to wypakujecie. Ja używam WinRara. No dobra, zaczynamy od ProModsa zwykłego. Klikamy oczywiście wypakuj. Wy klikacie oczywiście numerek jeden, jeżeli pobieraliście za darmo tego ProModsa, to pli-, klikacie pliczek numer jeden, o czym mówiłem wcześniej, i po prostu wypakowywujemy. Ja tego jeszcze dzisiaj nie instalowałem, także Wam to pokazuję na czysto. Najlepiej modyfikacje instalować na czystym profilu Euro Truck. Chodzi mi o modyfikację, o listę modyfikacji, bo oczywiście możecie mieć profil, gdzie tam macie przejeżdżone dwa tysiące godzin i macie tam sto poziomów nabitych, to nie ma z tym żadnego problemu. Chodzi mi o to, żeby na czysto instalować, co zresztą Wam jeszcze później powiem. Mamy ProMods wypakowany, otrzymamy tutaj siedem pliczków plus plik tekstowy. Dobrze mówię? Tak, osiem plików łącznie, siedem zaznaczonych. I gdzie to wrzucamy? Przechodzimy do ten komputer, mój komputer, dokumenty i tutaj przechodzimy do Euro Truck Simulator dwa. W dokumentach klikamy mod i tutaj to wszystko wrzucamy. Ja to zrobię w ten sposób. Tutaj mamy folder, po lewej stronie mamy folder mod w Euro Trucku, a po prawej mamy folder ProModsa, foldery, gdzie będzie, gdzie będziemy wypakowywać rzeczy. Zaznaczamy wszystkie pliki, nieważne czy pobierzecie za darmo, czy będziecie płacić za tego ProModsa, i tak koniec końców otrzymacie te same pliki. Wszystko to kopiujemy i wrzucamy do folderu mod. Kopiujemy, wklej I ProModsa mamy już wgranego. No to ProModsa mamy z głowy, zwykłego. Przechodzimy do ProMods The Great Steppe. Klikamy folder numer jeden. Tutaj mamy książeczki. To samo będziecie mieć oczywiście w tym ProModsie, gdzie trzeba tam trzynaście tych plików pobrać. Wypakowywujemy. Czekamy chwileczkę. Wchodzimy tutaj w folder i kopiujemy, przenosimy te dwa pliki do folderu mod. Przechodzimy teraz do ProMods Middle East, czyli Bliski Wschód. Wypakowywujemy, otrzymujemy folder ProMods Middle East, kopiujemy to wszystko, przenosimy do folderu mod. No i jeżeli chodzi sprawa ProModsa, mamy załatwioną. Następne co zrobimy, to wypakujemy i wrzucimy e, Poland Rebuilding. Wypakowane Poland Rebuilding. Wszystkie te cztery pliki, które otrzymacie, przenosicie do folderu mod. Kolejną modyfikacją, którą będziemy wrzucać, to będzie RusMapa. Wypakujemy RusMapę. Oczywiście kolejność tutaj nie ma znaczenia, w jakiej kolejności będziecie to wrzucać. Ważne, żeby wszystkie te pliki wypakować i wszystko to wrzucać. Pamiętajcie, że z tej RusMapy otrzymacie tylko i wyłącznie trzy pliki, nie więcej, nie mniej, trzy pliki z RusMapy. To jest to. O, tutaj ja nawet chyba mam dwa pięćdziesiąt pięć, ale zamienię w każdym razie. Także mamy RusMapę wrzuconą, następnie roextended. To oczywiście te pliki są już pobrane, ich nie trzeba wypakowywać. Także one są oznaczone w taki sposób, że czterdzieści siedem R X F jeden, F dwa, F trzy, F cztery. Cztery takie pliczki mamy, co Wam zresztą wcześniej pokazywałem. Przenosicie to do folderu mod. I ostatnie dwa pliki, które są nam potrzebne, czyli ProMods Dev i Hybrid Plus, czyli łącznik. Hybrid Plus dwa dokładnie. I to jest wszystko, jeżeli chodzi o instalację modyfikacji. Przechodzimy teraz do gry i w grze Wam pokażę, w jakiej kolejności to wszystko ustawić. Oczywiście nie będzie tutaj żadnych cięć w trakcie tego materiału, żebyście zobaczyli na żywo, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko działa. Ja tylko sobie odpalę jeszcze screeny w telefonie, żeby Wam podać kolejność prawidłową, bo samemu to tak trochę ciężko spamiętać, mimo że się to instalowało kilkukrotnie. Gra się odpala.
O, znika ten napis Burak Passa. I o tym, co mówiłem wcześniej, profil możecie mieć setny, dwusetny, jaki tam chcecie, ale tutaj najlepiej mieć modyfikację zero, czyli w aktywnych modyfikacjach najlepiej nie mieć nic i po prostu zainstalować mapy, sprawdzić sobie i dopiero później stopniowo dodawać swoje modyfikacje. Najlepiej, żeby były zaktualizowane pod najnowszą wersję gry, ponieważ w poprzedniej e, wersji jeden kropka pięćdziesiąt cztery spotkałem się z sytuacją, gdzie wyrzucało mi na tym zestawie map, e, wyrzucało mnie z gry, e, były przerwane drogi na Grecji, a było to spowodowane modyfikacją taką jak e, budynek serwisowy, czyli tam, gdzie naprawiamy ciężarówki, czyli modyfikacja nowego budynku serwisowego, albo nie wiem, company addon, tak się to nazywało, czyli y, modyfikacja, którą nie miałem zaktualizo-, nie miałem zaktualizowanej, ale ta modyfikacja po prostu ze wcześniejszej wersji powodowała błędy i przez tą modyfikację wyrzucało mi y, grę. Także najlepiej sobie te wszystkie modyfikacje, które macie swoje, używacie, to najlepiej je zaktualizować i dopiero później je dodawać. No dobra, dosyć tego gadania, przechodzimy do ustawiania kolejności modyfikacji. Oczywiście kolejność, y, liczy się od dołu w tym przypadku, y, ponieważ każdy kolejny mod, który dodajemy, po prostu on się zapisuje nad i idzie do góry. Zaczynamy od The Great Steppe i dajemy najpierw The Great Steppe Assets Pack i Dev and Map Pack, czyli w takiej kolejności. Następnie przechodzimy do ProModsa i dajemy tak. Dajemy ProMods Assets, potem dajemy Models trzy, tego trochę tutaj mam Models trzy, Models dwa i Models jeden, oczywiście ProMods dwa siedem pięć. Następnie damy ProMods Media, ProMods Map, ProMods Definition i ProMods D L C Support. W takiej kolejności i mamy ProModsa praktycznie całego zainstalowanego, bo dodajemy jeszcze ProMods Middle East, czyli dodajemy Assets i dodajemy Dev and Map, czyli ProModsa mamy już z głowy. Następnie dajemy Poland Rebuilding. Tutaj mamy Poland Rebuilding ponumerowane, ale dajemy to cztery, trzy, dwa, jeden.
I tutaj, jeżeli ktoś, jeżeli wyjdzie Silesia i ją pobierzecie i będzie kompatybilna z Poland Rebuilding, no to wtedy dajecie Silesię, tak jak Wam pokazywałem na początku, a potem nad tym dajemy RusMapę, czyli zaczynamy od Models, Map i Dev. Następnie dodajemy jeszcze roextended. E, nie wiem, dlaczego tutaj nie mam tego Roexa. Ja go na pewno wrzuciłem. Już momencik. Roextended. E, dokumenty. Euro Truck Simulator. Roex. No jest. czterdzieści siedem. To nie wiem, jak ja go mam tutaj. czterdzieści siedem. O, dobra, mamy. czterdzieści siedem Roex, czyli inaczej się on teraz nazywa. No, w każdym razie, y, wpisujemy czterdzieści siedem. No, w każdym mamy wrzucony tego Roexa, także przepraszam za tą małą niedogodność. No i dajemy też po kolei, one są ponumerowane, także dajemy cztery, trzy, dwa, jeden i na samym, na samej górze dajemy Hybrid plus dwa, czyli roextended mamy ProMods, Middle East, RusMap i Poland Rebuilding. I to tyle. Łącznie będzie dwadzieścia cztery aktywne modyfikacje. Także w takiej kolejności to wszystko ustawiamy. Jeszcze raz Wam tutaj pokażę. ProMods The Great Steppe Assets, potem Dev and Map, Assets Package, e, Models trzy, Models dwa, Models jeden, Media, Map, Dev, D L C Support, potem dajemy Middle East Assets, Middle East Dev and Pack i Poland Rebuilding Assets, Models, Map, Dev. Potem mamy Silesię, jeżeli będzie dostępna, po, z, zgrana po prostu z Poland Rebuilding. Dajemy potem Models, Map, Dev, no i cztery, trzy, dwa, jeden Roex i na samym, na samej górze dajemy Hybrid Plus, a ponad to dajemy po prostu wszystkie modyfikacje, jakie tam sobie chcecie swoje dodawać. No jeżeli będziecie dodawać tam inne mapy, no to kolejność będzie znacznie inna i będziecie musieli no, gdzieś indziej poszukać niestety, jeżeli będziecie chcieli dać, nie wiem, Beyond, chyba tak się ta modyfikacja nazywa, albo Afrykę, no to będziecie musieli sobie niestety innego poradnika, e, poszukać. No i kontynuujemy karierę, czytujemy grę.
Za chwileczkę Wam pokażę, jak ta mapa będzie wyglądać. Wiadomo, że tutaj będziemy mieli wykrzykniki, ponieważ tutaj wyłączyłem modyfikację z poprzedniej wersji gry. Pierwsze wczytywanie oczywiście będzie trwało dłużej, ale kolejne wczytywania gry nie powinny już stanowić większego problemu. No i tak to wygląda. Zapamiętajcie, że jeżeli szukacie, tak jak ja szukam w wyszukiwarce po prostu tych modyfikacji, no to roex musicie wpisać czterdzieści siedem, a nie roex, tak jak ja wpisałem. Także i dlatego po prostu tego na, za pierwszym razem nie znalazłem. No dobra. Za chwileczkę przeniesiemy się do gry, pokażę Wam, jak wygląda cała mapa. Przeteleportujemy się do kilku miejsc i, i cóż, no i to będzie w zasadzie tyle. Jeszcze chwileczka. No to też zależne od tego, jaki sprzęt używacie. No jednym się będzie to ładować krócej, drugim dłużej. Oczywiście zmiany w grze są ten i będziecie musieli tam zacząć od danej siedziby, którą tam macie na swoim profilu. Ten profil akurat mam głównie pod multiplayer, w którego i tak nie gram. W każdym razie tak powinna wyglądać mapa. Jeżeli będzie sytuacja taka, że używacie po prostu tam swojej modyfikacji, używacie mody na nawigację, no to tą mapę możecie mieć przesuniętą i wtedy polecam wyłączyć albo zmienić tą modyfikację dotyczącą nawigacji. No ale w każdym razie tak to wygląda. Tutaj mamy rejony The Great Steppe, czyli Uzbekistan i Kazachstan. Tutaj mamy Middle East, czyli Arabia, Jordania i tak dalej. Tutaj mamy w zasadzie Rumunię, Bułgarię, Turcję. To jest wszystko e, związane z Roextended. RusMapa, no to oczywiście Rosja, Ukraina. To nawet nie wiem, co to jest. Nie wiem, dlaczego ta nazwa tutaj nie jest spolszczona. To chyba będzie Białoruś, tak mi się wydaje. <clears throat> Tutaj mamy Islandię, mamy jeszcze też trasę na Grenlandię, na e, Svalbard. No i tak to wszystko wygląda, tak wygląda ta e, mapa Polska oczywiście. Dobra, przerzucimy się na początek może do Warszawy. Czytamy, kierownicy nie mam podpiętej. Czytamy, żeby było widać, że jest wszystko w porządku. E, zrobimy sobie jakąś podróż po świecie. E, o, jak widzicie, mapa, przybliżenie, oddalanie działa bardzo dobrze, nic nie wyrzuca, wszystko śmiga jak należy. Dobra, zrobimy sobie jeszcze szybką podróż gdzieś, nie wiem, tu do Petersburga.
Potwierdź, a brak funduszy, no to niestety nie zrobimy. E, chyba że szybko jakiś kredyt sobie tutaj wezmę. Bank. Dobra. O, teraz nas stać. To jeszcze raz. Zrobimy sobie szybką podróż do Petersburga, czyli na Rosję. No ja wam nagrywam te poradniki, ciągle się przenoszę, to i kasy brakło. Yy, także jak widać, nie ma problemu z przeniesieniem. Tutaj gdzieś w rejony Kazachstanu, czyli yy, mapa The Great Steppe. Jak widać, też działa. Też wszystko jest git. Nie ma problemów. Oczywiście wiadomo, no mogą się zdarzyć sytuacje, gdzie gdzieś droga będzie przerwana, że gdzieś was tam wyrzuci w jakimś e, rejonie. No ale tak jak mówiłem na początku, no ja na to wpływu niestety nie mam. Ja wam podaję oficjalną, e, ja wam podaję oficjalną, e, nie mogę się już przenieść chyba. Ja wam podaję oficjalną e, kolejność modyfikacji, jaką się dodaje od roextended. Także sami sobie to możecie nawet na stronie Roexa sprawdzić, jak ta kolejność wygląda. No i co? I z mojej strony to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten poradnik. Troszeczkę długi wyszedł, bo prawie pół godziny, no ale mam nadzieję, że bardzo dobrze został Wam wytłumaczony. No i życzę Wam miłego grania. Jeżeli macie jakieś pytania, no to oczywiście zadawajcie je w komentarzach. Zachęcam do zostawienia łapki w górę dla zasięgów, subskrypcji, jeżeli chcecie więcej takich e, poradników i nie chcecie tego przegapić. Zapraszam oczywiście na streamy, na transmisję na YouTubie, Twitchu. No i, e, no i tyle. Łapka w górę, subskrypcja i komentarz. <laughs> Do tego serdecznie zachęcam. Z mojej strony to tyle. SebaGra z tej strony. Do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć.